Odcinku mam dla Was naprawdę coś super, coś ciekawego. Tym razem naprawa, ale to jest mała naprawa roweru. Zobaczcie, rower jest tutaj pyk. Chodzi o to, że muszę odkręcić trochę tutaj kierownik, wyprostować, bo jak widzicie zeszło. Tutaj jest większe, tu jest mniejsze. No jest krzywo, nie jest prosto, no nie? Zobaczcie. Jak się uda, to spoko zobaczycie. No, widać. No i muszę po prostu, wiecie, to przesunąć chyba bardziej w prawo, żeby to weszło i potem podkręcę i będzie prosto. Ej, a więc czym to odkręcę i czym to naprawię? Mam tutaj klucz francuski. No i co? Lecimy. Oczywiście chyba zapięcie trochę zdejmę, żeby nie przeszkadzało. Więc dzisiaj bawię się w osobę, która potrafi naprawiać rowery. Ciekawe, jak to wyjdzie. Piszcie w komentarzach. Pod koniec to, a tak wiecie, pokażę wam, jak to wszystko wyszło. Dobra, tylko nie wiem, czy ja to dobrze odkręcam. Ej, dobra, ja to ten zakręcam. Dobra, pomyliłem strony. Zdarza się każdemu. Jak wiecie, nie trzeba panikować, tylko teraz to odkręcić. No i oczywiście, kochani, włożyć prawidłowo, żeby kierownik był ustawiony prawidłowo. No myślę, że chwila, jak to by było. Tak bardziej. Czy tak? Tak. No i dobra. Troszeczkę, chyba za bardzo, troszeczkę w lewo muszę. O. Chwila, albo i właśnie coś takiego. Dobra. I myślę, że tak właśnie jest prawidłowo. Ten klucz się <laughs> odkręcił. Dobra. Powiem wam, że takie rzeczy są łatwe. Nie trzeba tutaj mechanika. Tylko po prostu jak masz coś w głowie, choć trochę, no to A tutaj nawet widać, czy jest prosto. Prościutko, prościutko, kochani, prościutko ten kierownik zrobiłem, czyli w ogóle totalnie jak nic się teraz nie przesunie, nic się nie przesunęło, nic się nie przesunęło. Zrobiłem to na medal i to na złoty medal babci rower, wiecie, ogarnąłem i jestem zadowolony, bo jak kierownik, wiecie, spadnie, gdzieś tam się przesunie, ale to dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że ta śruba się odkręciła. Od nowości ta śruba nie była podkręcana, no i wiecie. I to tak właśnie wyszło. Też żeby gwinta nie uszkodzić, bo jakbym uszkodził gwint. No i teraz jest ok, teraz można sobie, kochani, chociaż coś mi się tu nie podoba, bo tutaj jest tak, a tu jest tak, ale tutaj jest, tu jest zejście. Chociaż mogłem jeszcze trochę tą sztycę troszeczkę w prawo, chyba. Bo tutaj właśnie, tak wam pokażę teraz. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, jest równo ustawione. No tak myślę, chwila, kochani. No jest równo. Tutaj jest taka linia i ona pokazuje, czy... Chyba pokazuje, czy jest równo, czy nie. Zobaczę, zobaczę, kochani. Jest dobrze. Jest, kochani, dobrze. Ten, podkręcone. Ten. No. Chyba jest dobrze podkręcone. Żeby teraz znowu, wiecie, nie odkręciło się, żeby znowu się z tym po prostu, no nie bawić, no nie? Po co mam za chwilkę się z tym... Oj, oj, oj. Po co mam się za chwilkę z tym bawić? Jeszcze raz i myślę, że starczy.
Jest, dobrze. A więc, kochani, teraz wam pokażę. Tutaj z tej strony jest. Jest git, jest dobrze. Czekajcie, tak z kołem. Z kołem też jest ok, czyli po prostu jest to równo. No jest git. Zobaczcie sobie z bliska. Więc super. Więc jeżeli macie jakiś problem z rowerem, no to wbijajcie do mnie. Mechanik NYO załatwi sprawę, naprawi. No. <laughs> No to co? No to dzięki za oglądanie kolejnego daily. No, daily, na którym właśnie naprawiałem kierownik. Zobaczymy jeszcze chyba teraz koła, czyli po prostu zobaczymy, czy są podkręcone do końca. Jeżeli nie, to trzeba podkręcić. Dobra, idę zobaczyć. O! Można jeszcze trochę podkręcić. Dobra, ale nie za bardzo. Teraz druga strona. Pamiętajcie, NYO potrafi naprawiać telewizję. Zna się, wiecie, na tych kablach. Wiecie, jak jest telewizja kablowa, to potrafię takie rzeczy robić. Ale jeżeli chodzi o jakąś, wiecie, poprawę roweru, coś naprawa, coś właśnie kierownik, wyprostować coś, no to oczywiście takie rzeczy potrafię. No. Jak będę miał kiedyś żonę, to żona będzie miała ze mną dobrze. Też jak będę miał dzieci, też będą miały dobrze, bo potrafią naprawdę zrobić dużo rzeczy, potrafią naprawić dużo rzeczy. No i co? No i gasimy światło od tego, <laughs> od piwnicy. Dzięki za oglądanie. No i cześć.